Wiosłowanie jednorącz z ketlem lub z hantlem. Będziemy potrzebować do tego ławeczkę. Opieramy się jedną nogą na końcu ławeczki. Zaraz Wam pokażę z widoku od boku. Chwytamy się na końcu ławeczki. Teraz ja daję sobie nogę dość szeroko, żeby zrobić sobie dużo miejsca do wiosłowania. Chwytam ketla w jedną rękę. Ściągam łopatki, przyciągam do żeber. Ok? Najważniejsze w tym ćwiczeniu, żeby nie rotować tułowia, czyli nie podnosić ciężaru przez rotację tułowia, tylko staramy się utrzymać jedną płaszczyznę, jeśli chodzi o naszą klatkę piersiową i tym samym kręgosłup. I po prostu pracujemy samą ręką. W ten sposób. Widok z boku. Ławeczka w ten sposób. Ciężarek. Ustawiam nogę. Stopa sobie wystaje, jest wygodniej. Chwytam się ręką, noga szeroko, plecy proste, delikatnie tułów pochylony. Chwytam ciężar, przyciągam. Łokieć idzie wzdłuż tułowia, mocno ściągam łopatki i pracuję.